siódmego października w obiektywie Marta Dytwińska-Gawrońska. Witam Państwa. Dziś w serwisie między innymi o ankietach o rozszerzeniu granic Głogowa oraz inauguracja roku akademickiego w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Głogowie. Likwidacja etatu, mniejsze pensje i cięcia wydatków na organizowane imprezy. Takie zaciskanie pasa lada dzień szykuje się w Przemkowskim Ośrodku Kultury. Władze miasta chcą, żeby ośrodek zaoszczędził na tym ponad sto dwadzieścia tysięcy złotych. Wyjątkiem będzie prawdopodobnie zespół Mozaika, którego raczej oszczędności nie dotkną. To nie podoba się między innymi radnym i to z obu stron politycznej sceny.
W Przemkowskim Ośrodku Kultury pracuje pięć osób i dwóch instruktorów. W tym ostatnim przypadku na jedną trzecią etatu. Działają tu trzy zespoły. Tegoroczna dotacja z Urzędu Miejskiego to czterysta tysięcy złotych, siedemdziesiąt tysięcy to dochód ośrodka. Według planu naprawczego finansów miasta dyrektor ośrodka ma zaoszczędzić sto dwadzieścia sześć tysięcy złotych. Bogumiła Ornatowska-Cichoszewska nie chciała rozmawiać przed kamerą na ten temat. Według naszych informacji ma zamiar zmniejszyć zatrudnienie o jeden etat i okroić wydatki na imprezy. Pod znakiem zapytania stoją między innymi przyszłoroczne Dni Przemkowa. Wszystko na to wskazuje, że cięcia wydatków ominą zespół Mozaika. Jak się dowiedzieliśmy, za prowadzenie zespołu ośrodek płaci rocznie około czterdzieści trzy tysiące złotych agencji Intro. W opinii publicznej koszty na Mozaikę są zawyżone, uważa radny Janusz Matuszak.
Pytanie, czy zastanawia się Pan nad tym, żeby w takiej akurat sytuacji ekonomicznej, w jakiej znajduje się gmina, obniżyć gaże ludzi, którzy prowadzą ten zespół?
Wszystkie elementy oszczędnościowe, panie radny, są brane pod uwagę i również to jest brane pod uwagę, jak będzie mozaika funkcjonowała.
Jeżeli chodzi o mozaikę, to myślę i podejrzewam, że to pan burmistrz ma jakiś mały interesik z mozaiką. Nie jest to opinia odosobniona na terenie gminy. Myśli tak powiedzmy, no nie, nie, nigdy nie używałem procentów, ale duża, duża, duża większość mieszkańców.
Od początku mam reaktywując, jeśli chodzi precyzyjnie o określenie pewnych funkcji. Myślę, że niezbędna jest działalność mozaiki w Przemkowie, co chyba wszyscy z satysfakcją odnosimy, patrząc na, sukces, na sukcesy i długoletnią tradycję tych y, dzieci i tego zespołu.
Jako radny miasta to postanowiłem sprawdzić i dowiedziałem się, że zarabiają trzy tysiące sześćset złotych. W porównaniu do cykad innych zespołów, no to jest pięć razy więcej. I w porównaniu, że o połowę mniej wyjazdów i o połowę mniej dzieciaków. Więc myślę, że to też się tym zajmiemy w tym momencie.
Jeśli pół etatu głównej księgowej kosztuje tyle, co instruktora mozaiki, z tym, że instruktor prowadzi działalność na własną odpowiedzialność, to pytam się, czy to jest logiczne i zasadne.
Jak nam powiedziała dyrektor ośrodka, księgowa zatrudniona jest teraz na dwie trzecie etatu, a będzie na jedną drugą. Zajęcia Mozaiki, podobnie jak pozostałych dwóch zespołów, to cztery godziny tygodniowo. Z nieoficjalnych informacji władze miasta nie zgodziły się na obcięcie wydatków na Mozaikę zaproponowanych przez P O K.
Mieczysława Krawczonek, właścicielka firmy Intro, nie chciała rozmawiać przed kamerą. Poza kamerą powiedziała nam, że nie zgodzi się na niższe wynagrodzenie, bo pracują na to trzy osoby. Jeśli miasta nie będzie stać na utrzymanie zespołu, to zrezygnujemy z jego prowadzenia, dodała.
Jeśli mówimy jeszcze o kwestiach pomysłu jak gdyby zrównania wynagrodzeń, to ja życzę wszystkim instruktorom, którzy funkcjonują lub ci, którzy myślą o tym, że mogą funkcjonować, w tym również panu radnemu, otwarcie własnej działalności gospodarczej w tym zakresie i poprowadzenie.
Oliwy do ognia dolała jeszcze sprawa niedawnego koncertu charytatywnego.
Poprosiłem właśnie prowadzących o dziesięciominutowy występ, chociaż te dziesięć minut. Dostałem odpowiedź, że nie dziękuję, może w przyszłym roku. No, jest mi bardzo przykro.
Chętnie występujemy na tego typu imprezach, ale w tym przypadku baliśmy się o bezpieczeństwo dzieci, bo w zespole mamy także siedmiolatków, powiedziała nam Mieczysława Krawczonek. Na koncercie pierwszego października wystąpił inny zespół ośrodka, Cykady. Według naszych informacji jeszcze w październiku szefowa ośrodka ma ostatecznie zdecydować, na czym oszczędzić ponad sto dwadzieścia tysięcy złotych.